Aaaa! Straciłem życie. I co będzie? Co to jest? Diabły jakieś doszły, nowe! Czemu diabły? Nie! Yy, dobra, to przejdźmy sobie Run and Guna. On jest niewdzięcznym Run and Gunem, ja to wiem oczywiście. Zrobimy dla monetek, żeby mieć więcej tutaj możliwości. I dla wyluzowania się. Wow, teraz mam. Ojeju. Ale mi się udało. Robimy no hit. <laughs> Póki co idzie mega dobrze. Może lepiej śrutowa, żeby niszczyć od razu te biedry. Tutaj moneta. Moneta. Sąsiad klepie kotleta. Oj! Na kotlet klepie komara chyba. Dobrze. A, tu jest moneta. No ze śrutówkiem to będzie łatwiej. Jestem, jestem. Zrób Hollow Knight jeszcze raz, please, odpowiedz. Znaczy, no może coś się jeszcze z Hollow Knighta pojawi, ale żeby jeszcze raz przejść od początku. Uważam, że seria wyszła na tyle dobrze, że równie dobrze możesz obejrzeć ją kolejny raz. Nie wiem, czy drugi raz tak samo by to wyglądało, chyba nie. Ojeju. Nie. Żeby się teraz nie wywalić. Mógłbym go przeskoczyć, ale nie wiem jak z życiem, więc może na spokojnie róbmy. Wow! Trzymamy się. Zasady trzymamy się. Wolałbym go nie przeskakiwać, mimo wszystko. Dobra, jest. Zabiliśmy go. I... Co? Dlaczego? Może oni wprowadzili jakieś <laughs> ograniczenie na tym Master Questie, żeby nie dało się tego tak przejść. Trzeba poczekać. Nawet jeśli, nawet jeśli trzeba poczekać, to nie powinno mieć żadnego znaczenia. Dlaczego? Da się przecież na pacyfist tak przechodzić, żeby go przeskoczyć. A teraz nie chciał mi się ekran przesunąć. Ej! Dobra, spróbuję go przeskoczyć, zobaczymy, czy to zadziała. O! <laughs> To, to, czemu? Czemu ostatnio się nie udało? Tak chyba nawet łatwiej, lepiej. No chciałem sobie ułatwić i wyszedłem na tym źle. A teraz przeskoczyłem. Śmiesznie było, gdy wprowadzili jakieś ograniczenie, że trzeba go przeskoczyć. I że nie można go zabić, albo coś takiego. No nie, no raczej nie, ale dziwne to było, że mi ekran się nie przesunął. Tak, ja bym proponował, żebyśmy zrobili mauzoleum. Dlaczego mauzoleum? No bo byśmy mieli superkę. A może też jakieś utrudnienie mauzoleów było? Tego nie wiem. Przekonamy się. Tu, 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 tu. Łe, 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 łe. Miu, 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 miu. Ły, ły. Tak samo.
Mamy. Nie było różnicy w mauzoleum. W Master Questie było, więc minus dla nich. <laughs> Nie no, raczej tego moda nie gra się po to, żeby mieć lepsze mauzolea, ale... Mauzoleum na wszystkich świętych, co nie? Pasuje. Mamy superkę. I tak, możemy sobie oczywiście zrobić, się wziąć tutaj... O! Buffa dostało jeszcze, super! Jest jeszcze większy szans... Szans? <laughs> Szans. Sens używać tego. I dostaliśmy też przejście na D L C, że jest to jakaś odnoga, alternatywa. Nie grałem niby jeszcze nigdy tak, żeby, żeby coś tam losować z tego D L C, ale... Dobra, wiecie co, ja bym chyba chciał kupić coś sobie i pójdę chyba na kwiatka albo żaby. Żab się boję. Ładowanka na pewno ma nerfy. Bomba dymna. I serce, Jan serce. Bombę dymną mogę wziąć na dzień dobry. Słodka parada. Ja bym chciał też kawkę. Kawkę. Może wezmę serce. No jest kawka następna w okolicy. Gorąca kawka w twojej okolicy. No, wezmę sobie bombę dymną. I chcecie, widzę te żaby. Pytanie, czy tutaj zamiast Chasera? Średnio. Ja bym wziął to bardziej. Chociaż ulty. Dobra, nieważne. Robimy żaby na Geo. Zobaczymy, jak one mogą być trudne. Wydaje mi się, że żaby często są takim... Chyba nawet najtrudniejszym bossem z pierwszej wyspy. Tak, na modach zazwyczaj też tak jest. Ojeju. Dobra, coś tam sparowałem. Może ktoś się ze mną nie zgodzić, ale najwięcej mi problemów dawały. W jakichś modach, stakowanie rzeczy. O, Master Quest pamiętam, że yy, te ataki były równocześnie chyba. I faktycznie są. To nieźle. To nieźle. Kucek. Jestem kucem. Nie! Może ulciki. Powinienem bardziej pod tę superkę iść, ale może się uda szybciej to wyczyścić. Mogę też podchodzić do niego. Chyba już będzie robił przemianę. A nie, jeszcze nie! Jezu, co to jest? Dobra, jest, jest trudny ten bosik, trzeba przyznać. Niszczę wam, bupuję. Dobra, jest teraz przemianka. W drugą stronę. Zobaczmy teraz, jak ta faza. Druga faza. Druga faza niekoniecznie snu. O, to co ja lubię najbardziej. Nie! On dalej wali! Tego nie było, to jest nowość. Znaczy było walenie tymi pięściami samym w sobie, nie? Kurde. Bardziej chodzi mi o to, że ten bosik nie robił tego tak długo. Żaby powinny faktycznie tutaj podbustować nieco. To możemy też iść na kwiotka, nie? Kwiot. Kwiot lotosu. Ojeju, ile was tutaj jest. To spamowanie atakami. Tu, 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 tu. Wszystkich wyniszczę, żeby nie przeszkadzały podczas walki z normalnymi ludźmi. I mam zaraz ulta. O, o. Nie! Dobra, i teraz może ulcika dam.
Skoro to tak mocno bije. Nie, jeszcze robisz! Cwaniaczku ty. Fajnie było wyczyścić ogólnie te robaczki, świetliki. Jak wszystko nam tutaj wyspamują, bo to też fajne jest do czyszczenia. Zauważyłem. Może iść na kwiatka, bo będzie szybciej. Zobaczymy, zobaczymy. Okej, teraz. Pyk. I teraz znowu. Nie! Od środka zaczął tym razem. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Kurde. Ja już zapomniałem, jak się gra na to, <laughs> dosłownie. Mimo że nie daje się granatom. Granatom? Dobra i... Pyk, pyk. O, widzę, od środka zaczyna potem. Ostatnia faska czy nie? Dobra, ostatnia faska. Ale ja mam jedno życie, a na ekspercie wiecie, jak było ciężko. Waleniem ten automat. Wow, co to jest? Skip to albo gadaj. Co? Nie, jeszcze najgorsza faza. Jeszcze brakuje, żeby to było... No jak tego uniknąć? Jak tego uniknąć? Człowiecy. Dajesz go ulubieńcu, jestem ulubieńcem. Nie, nie było aż tak źle. Angi, co ty gadasz? Te tygryski są najbardziej easy. Dla mnie węże są najbardziej easy. I byczki też wolę. Znaczy one, tygryski są o tyle słabe, że nie możesz bić w jedną stronę, gdzie ten boss jest i tracisz dużo czasu na to, że nie zadajesz obrażeń. <laughs> Teraz pora na tajemniczy mysi sprzęt. Trzecia faza jak na Master Quest, monetami spamią. No, spam jest porządny. Jeszcze w połączeniu z tygrysami od razu po skoku byłem. Ej! <laughs> Jaki bulwers! To może się pouczmy teraz tych ataków. Jeszcze przy okazji przypomnijmy sobie, żeby... O, jaki ham i prostak. Teraz też. Czemu te, te fazy są aż tak R N G? Raz robi coś, potem tego nie robi? To może ułatwić za bardzo nawet, bym powiedział. Teraz pyk, ulcik. I mnie nie dorwie. No, tak, taki był plan. I robimy. Teraz skupienie, full skupienie. No nie. Aaaa! Straciłem życie. I co będzie? Co to jest? Diabły jakieś doszły, nowe! Czemu diabły? Nie! Aaaa! Co oni wymyślili? Co to jest za gówno? <laughs> Ej! <laughs> Jakie diabły? Czemu diabły? Przecież to...
<laughs> Czuję się oskamowany! Sorry, że tak wydarłem mordę, ale to... <laughs> Bo naprawdę, jak można tak człowiekowi zrobić? Nawet nie wszystko naraz, tam jakieś nowe ataki jeszcze były. Maszyna nie ma stóp. Dobra, jeszcze raz, to jest ostatni raz, bo te diabły mnie zachęciły, żeby to zobaczyć. Jakie... Śmieszne. Cuphead w Ohio. Patrzę, co to węże będą, tygrysy? Nie, diabły. Po prostu diabły. Tajemniczy żabi sprzęt. <laughs> Tajemniczy żabi sprzęt. Nie, faktycznie z Chaserem idzie o wiele łatwiej z tymi komarami. Jakiś trik był. O nie, ja chciałem diabły. <laughs> Znaczy chciałem diabły, nie chciałem diabłów, ale... Chaser tu nawet się sprawdza. Jak mi teraz diabły wyskoczą, to będzie pewnie amen. A znając życie monet nie zrobię. No! Pomon... Aaaa! Myślę, że Geo jest łatwiejszy od Master Quest. Wiesz co? Nie wiem, czy tak jest, ale jeśli tak jest, to nie warto brać wniosków z tego, jak mi szło na Master Questie. Wiesz, to mógł być słabszy dzień, mógł być jakiś, nie wiem, mniejszy skill albo coś. No teraz też jestem po D L C-kach, wszystkich wyzwankach i też inaczej, nie? To, czy jest trudniejszy, to chyba warto było porównać obok siebie tych bossów czy coś, a nie samo to, ile mi coś zajęło w jakim czasie, nie? Dobra, spróbujemy kwiatka. I co się w nim różni, zobaczymy. Mam dzikie wrażenie, że lepszy byłby ten egzik. Więc robimy Rusman Rosiczkow Geo. Jak tu będzie? Będzie pewnie imba, znając życie. Trzeba parować, pamiętajmy. Ja pamiętam, że on na Master Questie był bardzo długi. Bardzo się... Co? Co? Dobra, robimy dalej. A, pięć pocisków, super. Już pierwsza różnica jest. Flowey, czy to ty? I ten boomerang, czy coś tu się zmieniło? Boomerang, stary ang? Nie, chyba nie. Ej, nie! Wyrosło gówno. <laughs> Tekst mojej starej. Na mnie. <laughs> Oj tam, oj tam. O nie, wyrosło gówno. <laughs> To może teraz udałoby się to jakoś szybciej zrobić. Dobrze idzie, dobrze idzie. Na trzech życiach. Życie w Madrycie. Nie wiem, czy nie lepiej zamiast egzu by było poczekać na super sztuczkę. O! Jak uniknąłem tego. Przyznam się, że nie powinienem dostać. Znaczy, powinienem dostać obrażenia, o. To była kwestia farta już. Zostawię sobie na ulta może. Dobra, szykuje się naprawdę długa walka, ale... Nie! Ej, jak ja tego uniknąłem jeszcze? Co jest? <laughs> Chcę się dobrze ustawić. Może teraz zadam bardzo dużo. Nie wiem, czy to była, było dobre użycie, szczerze. Prawie tak szczerze jak mój kolega, który jeździ na rowerze.
No monotonny troszkę ten bosik, ale trudniejszy faktycznie też. Naprawdę trzeba sporo tu wytrwać, żeby go zrobić. Nie! Nie, nie uniknąłem jak należy. To oddaję swoje życie wcześniejsze, chyba. Będzie nam przeszkadzać. Ojeju, jeszcze podczas tej fazy. To zobaczymy, co tu się różni. Pamiętajcie, że ultem jeszcze możemy się wybronić. To może być po prostu bardzo długie. Jeju. Może ulcik? Nie, to był zły pomysł. O, to był dobry pomysł. Nie! Jezu, jak on tym spamuje! <laughs> Nie! Spokojnie, mangi. Tu trzeba dużo wytrwania. Że mi się akurat ult zrespił. To niesamowity fart. Teraz pyk. Nie! I się na mnie zrespiło! <laughs> Nie! Od nowa! Nie wygrasz tego, jestem pewien w tej próbie. Mnie zawsze rozwala, że co takie live'y znajduje się ktoś, kto życzy źle. Tutaj gdzieś? Nie? <laughs> Okej. I taka eska. Nie, raczej nie. Ja na to nie liczę. Co ty? Aha. Ej, co jest? Patrzcie, niebieski się zrobił! Jakiś go! Ja go kiedyś widziałem w sprite'ach, co on robi? On mi pomaga! I on mi chyba pomaga! Ej, nowy atak mu dodali! Gdzieś to widziałem kiedy... Wiem, gdzie to widziałem! Wiem, gdzie to widziałem! Jak był update niedawno i wypuścili te rzeczy, te szkice, to tam to było. Ej, no nie miałem szansy tego parować. Nawet nie byłem dobrze ustawiony. I znowu ho robi. Mega, mega dziwny atak. O, może wyczajmy, co on, co on robi. Czy on faktycznie pomaga? Bo zobaczcie, że w niego strzela. Aha. Czy jest szansa, że się zrobi po naszej stronie kwiatek? To z jednym życiem robimy do końca. Je- jeden H P challenge. Jeśli myślicie, że to jest niemożliwe, nie, <laughs> to macie rację. Nie no, nie takie rzeczy się robiło. Dobra, pomaga, pomocnuś jest. Pomocnuś. Pomo- pomóż nam. Nie będę go bił, chyba że on się sam zabije. Dobra.
Nie! Mogłem już ulta użyć! Ej, dobiłbym, jakbym użył ulta, kurde, nie! Mogłem go użyć na koniec! Przecież jak spadałem! <laughs> No przecież widzieliście, to było na dobitkę już! Nie kisić ulta, Mangi, nie kisić ulta! I zaraz będzie chyba druga faza, coś już tak czuję w plecach. Już nie w kościach, w plecach. Więc ulcik wykorzystam, żeby poczyścić. Dobra, i teraz tutaj. I robimy, trzy życia mamy. Spokój przez U otwarte. Może ulcik? Żeby nie kisić, żeby nie kisić. Żeby tu kisiel nie powstał przypadkiem. <gasps> Jak tego uniknąłem? Nie wiem, nie wiem. Dobra, tu już nie szło. Było nie, odrato- nie do odratowania, widzowie. Może ulcik zaraz? I ulcik. Robimy to do końca. Jest! Uff, mamy, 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 mamy! Uff. Ile tu siedzieliśmy? Ktoś liczył? Ile nam Kwiotek zabrał łącznie? Jeju, to życie! Byłoby... <laughs> S K by była. S K pieska. Ale będzie A. Nikt nie liczył chyba, bo nikt nie liczył, że wygram. <laughs> Dużo, na pewno dużo. Yy, a jaki był warunek, że do tego gościa dało się monetę wziąć? Chyba trzeba było kwiatka pokonać, nie? Teraz będę musiał oszczędzać. Kości królem, aha, do kości króla. Nieważne. Jeszcze żaby. Chyba pół godziny, no trochę nam to zajęło. Dobra, to żabki jeszcze. Żabki, żabki, żabki. Czy bolą mnie palce? Nie, już gorsze rzeczy robiłem. Żaby. Yy, jakie pociski? Czy ten chaser był dobry? Był dobry. Czy może życie dodatkowe średnio? Robimy, robimy. Teraz zrobimy to za pierwszym razem. Dobra, skupienie teraz. Wytrzeszcz oczu robię. Wytrzeszcz oczu. Spontaniczny, niekoniecznie magiczny, ale może psychologiczny. O, jeszcze chciało mnie dorwać. Co teraz? Byczki, mogą być byczki. Oj, oj, oj. Zlamiłem. Mea culpa to była.
Byk. I diobły. No, diobły są za każdym razem takie, chociaż tu się różnią, chyba. Wydawało mi się, że takie same. O, może tak zrobię? Może się uda wpaść. O, nie! Nie w tę stronę wydaszowałem. Robim. Niko Robim. <laughs> Tak się nazywa kobieta z One Piece'a, która coś robi. Niko Robim. Nieważne, to było głupie, suche. Możesz przesuszyć live? <laughs> Co znaczy przesuszyć live? Aha, że z żartami pewnie. Dobra, skupienie musi być. Postaram się nie przesuszyć nikogo, nawet live'a. Przesolić bardziej. Teraz. Nie wiem, czy w ogóle trafiam. Wow. Dobra, to oddało. Nie byłem też aż tak blisko, żeby oberwać, więc... I co, dajemy ulta na dzień dobry? Ulta na dzień dobry. Oj! Dobra, chyba dała radę. Spoko ult. Nie oberwałem. A, i tak bym od monety oberwał. Starałem się temu zapobiec. Hm. Muzyczkę możemy posłuchać w pełnej krasie. Jakbyśmy robili jakiś chleb na zakwasie. O! Jak ja nie lubię tygrysów, mówiłem już kiedyś? Chyba są dla mnie gorsze nawet niż te diabły. O! Dobra. I ulcik zaraz pójdzie z mojej strony. I teraz. Jest! Mamy! Mamy! Ten ulcik to taki na dobitkę był. <laughs> Ile trwała ta walka? cztery minuty chyba. dziewięć super pasek. Ja nie wiem, jak miałbym tu sześć odbić. Znaczy dobra, dałoby się te sześć odbić. Porobić. Szkoda, że monet nie da się parować. Powinni coś takiego zrobić na jakimś modzie. Udało się, moi drodzy, udało się! Całą wyspę zrobiliśmy! I są dwie flagi, są dwie flagi. A może dwie flagi rosną wtedy, kiedy na dobry wynik zrobimy? Bo ja tak nie zwróciłem uwagi. Nie, tutaj wyrosło wcześniej. Na kamieniu. Na kamieniu siedzi flaga, mówi, że ją boli blaga. Mamy złotą monetę. To co, ludziska, możemy chyba się jeszcze pobawić we fragment tej wyspy tutaj. Kości dom. Ja tutaj prawilnie przypomnę, jak za każdym razem, że piosenkę w tle śpiewa kobieta.
A to ci dopiero rzeczywiście rozprawiliście się z tymi dłużnikami, możecie przejść na kolejną wyspę, będziecie mieli tam dużo więcej do roboty. Bo co, bo jeden boss więcej? Chwileczkę, dzięki Buku, że was dogoniłem. Chyba mam sposób, żeby was wyciągnąć z tej kabały. Mój stary, ja cię kręcę naprawdę. <laughs> Nabieracie sił. Wkrótce będziecie mogli stawić czoło kości królowi, a może nawet samemu diabełę. Skip, <laughs> dobra. Chrzanić to. Czytaj tak jak na serii z rywkiem. A, wystarczy. Jesteśmy na wyspie drugiej. Skoro wyszło tak super, to możemy przetestować dowolnego z tych trzech bossów. I mam do was pytanie, jaki chcecie, żeby to był boss. I możecie wybrać. Od was to zależy. Jak sto z talerzy. Jakby gdzieś właśnie ułożyć te talerze, to myślę, żeby się uzbierało. <laughs> Ja wchodzę od razu clown, osiemdziesiąt procent. Ciekawe dlaczego.